Witam. Macie chwilę? Zobaczcie. Nick. Tak. <clears throat> Do osób, które jeszcze nie wiedzą. Stare konto przepadło. Czyli LUKASO1234, wiecie. To wielkie, ja tam zawsze nagrywałem. One znikło. Nie ma go. Ale jak znikło, się zapytacie, o co chodzi. No taki jeden osoba zhakowała. Nie wiem jak. No i ja cały czas myślę, jak do tego doszło. Nie wiem. Ale wchodzimy w Skyblocka. Będzie też, jak może to zobaczycie, to będzie też takie... <clears throat> To będzie Survivor, to jest część pierwsza. Troszkę już zaczynałem. Tak bez was. No i w ogóle wróciłem tu w ogóle teraz po przerwie. Słuchajcie, bo ja mam Minecrafta przez Happy Moda. Ja bym się was chciałem się was pytać, czy na przykład tak robić jakieś poradniki na... Ale nie z BLOCKMAN GO. Też będzie BLOCKMAN GO się pojawiać. Czekajcie, bo nie wiem, co ja mam powiedzieć. Będą poradniki, może jak... Na pewno będą. Ja się nawet nie będę pytać. Ale, uwaga, zapowiadam już. Możliwe, że niedługo będą tak zwane shorty. <laughs> Kiedy powiedziałem tak zwane shorty? No niedługo będą. No, ja tak myślę. O!
To jest część pierwsza. Mamy też szybę. Oczywiście jak tam inni w internecie sobie znalazłem, tam jest Skyblock, BLOCKMAN GO, jakieś zdjęcia ładne. Mam dwa zdjęcia. I może część parzysta to będzie takie, zobaczycie jak tu. Druga część nieparzysta, czyli ten film, czyli pierwszy, to jest nieparzyste. Będzie inne, a parzyste to też będzie inne. Takie różne. No i zaczynamy od nowa. Na przywitanie Dirt. Skrzydło anioła. <laughs> Zaktusił się. Ładnie, ja to chcę. Może dzisiaj dobijemy. No i tak zwany Tymek. Mój przyjaciel. Osubował mnie, bo nie chciał. No i mam 19. Dziwnie to mu powiem teraz, ale lecimy po 20 subów. Lecimy po 20 subów. Mega dziwnie to brzmi. I tu BLOCKMAN GO. Jak ja to powiedziałam w sumie? BLOCKMAN GO? Nie wiem, jak to inaczej chciałem powiedzieć, tak zabawnie. BLOCKMAN GO. Jest jak w prawdziwym. Zobaczcie. Tu jest zwykły dirt. Zobaczycie, że to później będzie ten. Zbieramy to. <clears throat> Zbieramy to. Przygody Johna. Ja nie rozumiem. Zawsze lubię poczytać tam przygody Johna. Jak mi się nudzi na Skyblocku. Skyblocku. Nie. No i chciałem powiedzieć... No dalej to nie jest ten. Chciałem powiedzieć. Widzicie, no. Trochę już tu gram. I tak wygląda. Wysypka po prostu i bez drzewa. Drzewa były. Są te wysepki oczywiście. Jest one blok. Mega fajnie. W końcu jakaś nowość, a nie cały czas to samo. No i mam tu miecz barana. To co to nazwał? Nie mogłem się wysłuchać.
Wysłowić? Wymówić chyba. O! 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 Mówiłem. Im więcej, tym lepiej leci. 3. Szkoda, że nie da się tego zablokować. Mój sąsiad, też youtuber. On ma chyba już 100 subów. Nawet powyżej. Czyli Alex, podłoga, oficer przez jedno F. Spacja 0. Spacja, czyli przerwa, wiecie. Lecimy. Ja po prostu za nią wiem. Wiem co. Ja za dużo właśnie nie grałem. Było bardziej na odcinki. Może odcinki na pewno będą w poniedziałek. A. Może nagram to na zapas. Dużo. <gasps> Tu nie ma bloku. A tam jest. <gasps> No nie no, co się stało? No i cię, ja cię. No wiecie, jak nick się nazywa, to macie, czekajcie, tu gdzieś macie, tu. Tam macie nick mój. I tu macie ID, UID, ID. To, jeśli nie chcecie, czemu ja tak robię, tak przez chwilę nie mam nic do powiedzenia. A, jeśli nie chcecie wpisywać niku, albo może zapomnieliście, to możecie ID. To jest tutaj. Ja nie widzę, ale wy widzicie. Gdzie? Może będzie... Ty! Znikło! A nie. Pamięć się włączył. I się taki strach aż dostał. Pewnie to nikt nie będzie oglądać.
Nikt na pewno tego nie będzie oglądać. <clears throat> Ale są takie osoby, co nawet nie umieją za bardzo grać w Minecrafta. Cały czas gadam o Minecrafcie. A ja nie umiem tu parkoura. Umiem. To mogę na spin. Oj. Bo dodano to, że tak. Zobaczcie. Cały czas biegnę. No i tak stoisz. Ktoś nie wiedział. O! Jeju. Przygody Johna 4. Sobie dzisiaj przeczytamy jedną. Teraz. W każdym odcinku będzie jedna przygoda czytana. 3, 1 i tu będzie 2. My tu uporządkujemy, zrobimy taką skrzynię. To będzie dom. Tu. To jest 1, nie, to jest 2. 1, 3. 1. 1, 2, 3, 4. Bierzemy jedynkę. Czytamy. To już jest tak. Co tak <laughs> przeczytałem? Ja widzę, że jedynki nie trzeba w ogóle wczytać po prostu. Przecież tam nic nie było. Dosłownie tam nic nie ma. Dobra. <clears throat> Ja się teraz zamienię w rektora. <laughs> Czekaj, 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 a ile film już trwa? 11, 12 minut. Jak ten czas szybko mija. Tu mamy domek. Co zrobimy? O, ja się wyróżniam, a nie inne wyspy od razu od kobla. Może będą też w części z drugiego konta, trzeciego konta, który jeszcze żyje. Czyli Kiedyś były z tego na Bedwarsach. Kiedyś nawet mówiłem, że tam inne itemy, tak słabiej. No inny skin. Dobra, 3, 4. <laughs> Niektórzy to mogli już przeczytać. Do osób to nie przeczytały. Mać tu. Dobra. Świat dorosłych jest nudny i zawsze narzekają na nasze dzieci. Słyszałem, że istnieje miejsce zwane Skyland, a najlepsze dzieci mogą stać się tam bogami stworzenia. <laughs> Ja nie mam dzisiaj ochoty do czytania, bo dzisiaj mam test, a nie kartkówkę chyba, test z angielskiego, jeszcze gorzej. Czytankę, ale nie na pamięć. Jutro kolejny test. Tragedia. Jest dużo rzeczy. Może weźmiemy takie o itemki. Co ubierzemy. Żeby już wyglądać tak poważnie. Bo <laughs> jestem prosem. Bójcie się mnie, jestem prosem. Bum, dzień dobry. Jestem prosem. <laughs> Wyrzucam drzwi. A ja tam miałem takie rzeczy, których już się nie zdobędzie. Ja cały czas nie mogę o tym zapomnieć. Przepraszam, że ja teraz w ogóle nie mówiłem. Ja myślałem, co teraz powiedzieć. Oj, dalej nie wiem. Ti, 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 ti.
I tu proszę mi logikę wyjaśnić. No bo Minecraft to jest logiczne. Rozwala kamień łapką i ci nie wyleci. A Blockman jest na odwrót. Rozwalasz łapką czy łapą? Nie, łapą. Nie wiem, tak czy tak. Rozwalasz to. A to da ci kobla. Proszę naprawić to. Niszczymy to wszystko oczywiście. To jest fajne akurat to, że jak spadniesz, to nie tracisz itemów. Mam nadzieję, że tego nie zmienią. To jest mega fajne.